Witam na stole sztabowym w kolejnym unboxingu takiej wielkiej gry od Awakenów, TaintedGrail, Królowie Ruin, czyli polska wersja tej przygodówki. Więc zobaczmy, co się kryje w polskiej wersji tego tytułu. I tak się prezentuje pudełeczko, więc otwieramy. Co tam się kryje w środku. I jest. Nareszcie. No i tu mamy pierwsze wypraski, czy różnego rodzaju żetony i tokeny do wypchnięcia. Pierwsza część, druga część, czyli dwie takie. I jeszcze coś w tym stylu. Tu pewnie na życie, natury i inne markery. Instrukcja. Dobra. Jak to z instrukcją jest? No, jak zwykle format podobny, jak we wszystkich grach, to grach od Awakenów. Gotowanie kampanii, rozgrywka. To można sobie po krok po kroku pewnie przechodzić i sobie to opanować. Jak dużo tych stron mamy instrukcji? Tu 40, ponad około 40 stron instrukcji, czyli do cięższych gier przygodowych jest. No i tutaj jest pewnie samouczek jakiś taki, zacznij tutaj. Pakuj figurki i tak dalej, jak przygotować grę. I coś w stylu jak Gloomhavena, czyli od tego trzeba w ogóle zacząć tą zabawę z tą grą. Dziennik eksploracji, no może już nie będę otwierał. Czyli tam pewnie jakiś jest fluff. Nie otwierę, dopóki tego nie nakażę, czyli elementy Legacy. To jest też mapę, pamiętam, to była. Też już nie będę otwierał. I tu mamy taki złoty dzienniczek. No coś fajnego. Tu można sobie, nie wiem, notatki robić. Rycerskiej wyprawy do grobowca. Aha, no tu mamy tutaj do notowania. Sporo tego jest, arkusze zapisu, arkusze statusu.
I tu mamy jakieś kolejne arkusze. No i tutaj co tu mamy? Tu jest dziennik eksploracji, czyli takie nasze wszystkie przygody zapisane tu będą. No tu widać podwójnie zabezpieczony jest, tak, żeby się tutaj nie nam nie rozleciał, więc dbają tutaj, żeby to było zabezpieczone, no ale to już nam to jest niepotrzebne. My już zaczynamy to używać. I mamy tutaj otwarty, dobrałem się w końcu do tego dziennika. No i tutaj, no tak, tutaj nie będę pokazywał, bo się będzie spoilery robić, ale zobaczmy, ile to jest tego stron. 600 różnych przepisów, 900, już przekraczamy 1000, no to ten dziennik to jest naprawdę potężny. To trzeba sobie zachować, bo on tu, dziennik tutaj wyląduje. No i tu mamy figurki pierwsze, dobraliśmy do takiej wypraski z figurkami. I tutaj mamy tak, jakieś markeriki. Tu są planszetki gracza, tak. Bardzo fajnie, że w końcu zaczynają wszyscy robić z wypustkami, żeby ta kostka nie uciekała. No i taki mamy tutaj pierwszy zestawik figurek, kostki, markery, lustereczko niebieskie, czyli będziemy coś skanować, przeglądać, figureczki no dobrej jakości jak zwykle. Z żywicy no to są jedne z lepszych chyba na rynku. O, jest tutaj zoomik takiego. No i widać, że chyba wszystkie są w porządku, żadnych połamanych nie ma, więc gites. I trzecie pudełko tutaj jak z bossami z wielkimi. O, no to tu jest potężnie. Widać. I kart różnego rodzaju kart. Przekładki jak w Gloomhaven, no super.
Tu mamy różnego rodzaju karty, nie znam jeszcze ich przeznaczenia. Nie otwieram, bo trzeba najpierw to przygotowanie przejść. Tu mamy taki typ karty, więc to wszystko trzeba sobie najpierw ułożyć zgodnie z instrukcją, podpieczętowywać i dopiero będzie wiadomo, co z tym wszystkim zrobić. Tu jest kolejny bohater, nasz bohater pewnie jakiś większy, ukrywa się w ruinach i tu mamy damską jakąś, żeńską postać. No i tak to się prezentuje. Tu mamy dwie takie duże praski. Instrukcja. Sporo mamy różnego rodzaju, znaczy instrukcja to jest dziennik. Instrukcja jest niżej, zaraz będzie tu skoro różnego mamy arkuszy do pozapisywania. Będziemy sobie notować, save'y robić. Element reglasy nie ruszamy. Notatnik. Mapka jakaś taka pozacyjna. To jest stretch goal, aha, czyli dodatkowe to są jakieś zapisy. Zaczniemy tutaj, no to sobie to zostawię, instrukcje na później. No i do wypchnięcia takie też na później, jak już to z tym się zapoznam. No i tak wygląda Tainted Grail, Królowie Ruin, wydany przez AwakenRealms. No i ja sobie tam pewno to będę odpalał. Czy będzie na rozgrywka jakaś, może jakąś zrobię jeden scenariusz, coś w tym stylu, może ze dwa, tak przykładowo, pomontować, żeby to było w miarę szybko i pokazać, jak to sprawnie funkcjonuje. To dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie kanał i trzymajcie się. Cześć i czołem.